O, Muffinka! Cieszę się, że już wstałaś i się ogarnęłaś. Słuchaj, musisz zobaczyć, bo Pipi zrobiła coś w łazience.
No, Pipi też jest gotowa. Której?
Twojej.
No nie, co tym razem, Pipi? Skarbie ty mój.
No i zobacz, zobacz. Mhm. No to super. No to teraz masz zakaz wychodzenia z łazienki razem z kotem.
Łocie?
Co?
Ale poczekaj, no nie.
No już nie możesz. Proszę nie przekraczać progu, tak?
Nie przykro Pipi. A Pipi może?
No Pipi też nie.
Na kuwetę. Nie będziemy jej tutaj trzymać cały dzionek.
Nie no, No nie będziemy, ale też będzie stało w łazience.
Będziesz ze mną w łazience? Ale moment, Kitek, ja nawet śniadanie jadłam, no ja tutaj nic nie mam.
Tak jak zawsze macie po 3 minuty, żeby przynieść sobie rzeczy, żeby tu przesiedzieć cały dzień.
Ale Pipi nie przyniesie swoich rzeczy.
To na to dostaniesz dodatkową minutę.
No, dwie.
Minuta.
Pfuj, kłaczek Pipi.
Będziesz musiała zdecydować, czy jesteś samolubna, czy bardziej kochasz Pipi. <laughs> Dobra, zaczynamy na 3, 2, 1, start. No i 3 minutki.
Jej! Dobra, słuchajcie. Pierwsze co, to zaparzyłam sobie herbatkę i nie chcę, żeby się zmarnowała. Zostawiam was tu. Wow, nie lećcie, widzowie. Dobra.
59.
Przestań! Nie, nie dam rady. Mamy tutaj termos. Moją herbatkę z naszego kubeczka muszę przelać. Herbatkowe nowe. Kitek posprząta.
Co? Ej!
Pushinowy termosik jest.
Straciłaś na to minutę.
Woda jest. Idziemy dalej. Nie wiem, co to jest, ale mi się przyda. Coś się wymyśli. Dobra, idziemy do pokoju. I co najważniejsze, trzeba zrobić coś takiego cozy, więc tak. Koce, jakieś poduszki. Hello Kitty, idziesz ze mną?
Połowa czasu.
No przestań, dobra, nie Hello Kitty, nie, bo nie mam ręki. Jej, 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 coś zgubiłam po drodze. O, dziękuję.
Pompusia.
Pompuj zgubiony. Mamy go. Oczywiście tak, telefon, tablet, artystyczne rzeczy dadzą się, więc biorę je. Mój szkicownik, w którym ostatnio cały czas szkicuję. Bym miała wkłady do tego ołówka, ale już nie mam czasu sprawdzić. No, minuta.
Została minuta. 59, 58, 57.
Ojejciu, dobra, śniadanko z lodówki. Czekaj! Mamy jakieś śniadanko. Co jeszcze mogę wziąć? Nie myślę logicznie. Pipi, zaraz. Jeszcze jakieś podusie, czekaj.
Wow.
Muffinkowa. Na pewno ta. Labubu. Labubu też się przyda. Łyżeczka, zapomniałabym o łyżeczce!
Ja na twoim miejscu wziąłbym Nutellę. No a co będziesz jeść?
Wymyślę coś.
15 sekund.
No żartujesz. Czekaj, co jeszcze tu potrzebuję?
14.
Toaletę mam, to najważniejsze. Papier mam.
Nie wziąłeś nic dla Pipi.
No przecież powiedziałem, że będę miała dodatkowy.
No dodatkową minutę.
O mój Boże!
No i pyk, mamy to, koniec.
Coś wzięłam, zobaczymy.
Ale jeszcze będziesz miała minutę jedną.
Jak się palnę zaraz.
No minutę jeszcze powiedziałem, że będziesz miała dodatkową minutę. No nie liczyłem teraz. Dobrze, odpalam od razu. Będę miły, dostaniesz 10 sekund więcej. Startuję. Co ty szukasz?
Alfred i Fredzia, Pipi uwielbia ich ogony. Wow, mam. Co jeszcze? Czym więcej poduś, tym lepiej. To czy jej
Siedzonko ma jakieś?
na dywanie lubi.
Nie wiem, ja na twoim miejscu na przykład wziąłbym smaczki. Dawaj, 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 no czasu nie ma, ty nie biegasz.
To jest z filmiku proponowanym. Ała!
Gratulacje.
Ała. Lubi tu siedzieć.
Stało ci 10 sekund.
No nie.
Nie, 2 sekundy, co ja mówię? Koniec, dobra, proszę wrócić, proszę wrócić.
No co ty? Dobra. Już.
Koniec.
Okej, słuchajcie, zacznijmy od tego, że trzeba tutaj troszeczkę umeblować, bo tu jest na razie pobojowisko, tak?
Co to jest? Nie.
Tak, okej. Zacznijmy od wanny. Czy ona jest sucha? No powiedzmy. Damy tutaj kocyki.
No zobacz, Pipi, co mama robi. No, jesteś gotowa na to? Hmm.
Rozkładamy.
Pipi, może byś pomogła, serio.
Będzie fajnie, Pipi, super, zobaczysz.
Tak? A może Pipi 24 godziny z tatą, co?
Czy ty to wziąłeś z komentarzy widzów? Bo ja widziałam taki komentarz.
Nie było czegoś takiego. Nie było czegoś takiego na pewno.
Wszystko gotowe. Tutaj mamy kącik takiego chillowania. Tutaj mamy kącik jedzeniowy z daleka od Toytoja. Mamy tu jedzonko Pipi i moje, i Piciu. Tutaj mamy kącik kreatywny, a tu kącik zabawowy z Pipi. Zacznijmy od nalania Pipi wody trochę.
Ale ty, gdzie jest kocik Pipi?
Zaraz ją tutaj
Powinnaś otworzyć pralkę i tam zrobić jej takie, wiesz, no oczywiście, że tak.
Nie, to jest jej miejsce. Ja nie mogę na tym dywanie siedzieć, bo to jest jej miejsce. Zawsze jak sobie tutaj coś robię w łazience, to ona siedzi tu. Nawet jak ja siedzę tu. A jeśli widzowie chcecie więcej takich challenge, koniecznie zostawcie kciuka do góry.
A jeżeli nie zostawicie kciuka do góry, to wpadniecie do tego kibla. No co? Super, wszystko fajnie, tylko dalej tutaj coś wystaje, ale nie chce wejść. To powinnaś ją tutaj zachęcić.
Tak, bo śniadanko zrobimy, słuchajcie, zjemy coś, okej?
Jedzenie w toalecie, jakie to mniam-mniaśne.
Już kiedyś był challenge, ty też powinieneś siedzieć w łazience teraz. Dzień dobry, Pipi, wiesz, co to jesteś? Ciuru twoje kochanie. Judziuńku, no wiedziałam, że się skusisz, no proszę.
Jak śmierdzi, to dobre, tak?
Z mamą w łazience będzie super. Tu masz.
Pipi, jeszcze trzy kroczki. O, babcia tutaj chodzi to.
Tutaj. Ja odpalam moje śniadanko, co prawda bez kawusi, no ale dobra. Jemy i pijemy moją herbatkę w nowym termosie. O, wyborny, prawda, Pipi? Nie wzięłam tutaj mojej najnowszej książki. Słuchajcie, na naszym sklepie są już dostępne książki. Moja nowa książka, którą stworzyłam razem z pomocą grafika i jestem z niej mega dumna, tak jak w sumie z pierwszej. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Także ja i Pipi zapraszamy na sklepik. Jesteś tu, Pipi? Jesteś. Jemy i zajmujemy się aktywnościami, bo nie stracę tu całego dnia.
Ja ci mówię, karuzela z pralki.
Wow! Śniadanko zjedzone, to teraz ząbki. Pipi, tobie nie będziemy mieć ząbków, spokojnie. Nie dziś. W łazience taki challenge to łatwizna, bo mam tak zwane kibelito, które mi pozwala na wiele rzeczy, czyli na komfort w trakcie nagrywek, tak? W sumie się nie uczesałam, ale powinnam związać włosy? Może na razie zostawię tak, później zwiążemy. Co tam, gwiazda? Idziesz tutaj? Do widza? Mam teraz pomysł. Czekajcie, muszę was ustawić. Przepraszam, że macie widok na moją toaletę, ale no cóż, teraz wam zasłonię. Wziąłam ten karton i w sumie myślałam, że może coś na nim narysować, ale ponieważ potrzebuję jakiejś motywacji, bo nie chcę stracić tego dnia na siedzenie tutaj i nic nie robienie, zrobimy tutaj plan działania w godzinach. Jest godzina... Uuu, już prawie godzinę tu siedzę, więc spoko. Weźmiemy sobie markerek, weźmy jakieś kolory, mieszajmy. Zielony. Zacznijmy może od czegoś łagodnego. A co za gwiazda sobie siedzi obok mnie? Tak, zacznijmy od gry w Roblox. Zawsze spoko. Na ten moment wygląda to tak. Mamy tutaj o, moja siostra. Silnik i Roblox, sprzątanie, bo parę szafek muszę tutaj jeszcze ogarnąć. Mamy dużo czasu na rysowanie. Mam zarówno to, jak i szkicownik. Zdobycie jedzenia, bo wziąłam tylko śniadanie. Mam nadzieję, że jakoś mi się uda. Pisanie z muffinkami, projekt rzeczy do sklepu. Jeszcze nie wiem, pielęgnacja i spanko. Dobra, zostawiamy tu. A my teraz otworzymy dla naszej Pipi to jajeczko. Tak? Chcesz jajeczko? Z jakąś zabaweczką? Nie będzie brzęczeć, to będziesz lubiła, bo ona nie lubi za bardzo brzęczących. Tak jak ja. Okej, wow. Dobra, mamy tutaj smakusie, które zaraz nasza gwiazda. Halo? Chcesz smakusie?
Chyba posmakowało. To z tego ogólnie można zrobić miseczkę. Aj, za dużo! Wow, żółte! Ej, czajcie! Przecież ona kocha kolor żółty. A dzień dobry. <laughs> Nie mam nożyczek. O, okej, udało się. A, to się gdzieś przywiesza. Wydaje mi się, że może zatrybić, bo zobaczcie, jaki to jest kolor. Tak? Twój ulubiony? Dobrze, nie przeszkadzamy kotkowi hałasować.
Rysowanie w Robloxie. No jasne, że nie mają ze mną żadnych szans. Rokowy kociak.
Czyli teraz panienka je?
A ja mam chilling w wannie. Nieważne. Przed sprzątaniem trzeba odpocząć i się wyspać.
Pipi tutaj zabłagała o dodatkową porcję churroska, tak? Mamy jednego, więc wiesz. Ale proszę Państwa, jest równo 12, więc co za tym idzie? Odpinamy zakrętkę, wykreślamy chilling, bierzemy się za sprzątanie. Co jest do sprzątania? Słuchajcie, ta szuflada. Tu mam wszystko. Moje kokardki są też tu. Tu jest pięknie oszukowany już z wcześniejszego odcinka, którego macie w proponowanym. Ola Bubu sobie na razie to usiąść. Tu są jeszcze smaczki Pipi. Tu jest po prostu tragedia. Plus jeszcze niektóre rzeczy trzeba umyć, bo się tam trochę wody rozlało, więc życzę mi powodzenia. Ale mam na to godzinę. Chill. A i też wypadałoby się zająć tymi szafkami. A Pipi sobie poczeka. Tak? Jeszcze nie móc zabawy. Wszystko wyjęte. Tutaj, tak jak mówię, no niestety troszeczkę się nam woda wylała. No ale nie szkodzi. No to co, patrzcie, jaki tutaj jest tego wszystkiego pełno. No ale cóż, Pipi, pomożesz mi?
Nope.
Nie, nie pomożesz. No trudno. Oczywiście też trzymam otwarte drzwi, no bo wiadomo, no nie będę Pipi męczyć, żeby tu cały dzień siedziała. Wystarczy, że ja będę musiała się męczyć. Pipi chyba jeszcze chce ze mną posiedzieć. Jak ktoś to chyba jeszcze wyjada churroska. Tam już nic nie ma. Znaczy jest, ale...
Na później. Fredzia mi pomaga.
Tu użyłam sobie scrunchie. Jeszcze mamy naszą scrunchie z naszego sklepiku. Tak samo jak Fredzie i oczywiście Alfreda możecie znaleźć na sklepie muffinki.pl, gdzie was cieplutko zapraszam. Link w opisie.
Just chilling.
A mi idzie coraz lepiej. Mam nawet tutaj kartkę od Lady Sariel, wałki do włosów, kokardki, mniejsze spinki, opaski na głowę, scrunchie. Jeszcze zostały mi do umycia wszystkie spineczki.
Idziemy z Monte, zobaczymy, co tu się dzieje. Tak, czy tu wszyscy siedzą? O, witam serdecznie. Co robi kotek?
Kotek puszuje, ja sprzątam. Właśnie sprzątnęłam tam, gdzie nigdy mi odkurzacz nie dojeżdża. Co pijesz?
Monte.
Daj trochę, bo jestem już trochę głodna.
Łyczka, ale jednego łyczka możesz.
Już ponad 3 godziny tu siedzę.
Dobra, jeden łyczek dostaniesz. Widzę, że kotek też dostał przed chwilą jedzonko.
Ale to dobre, smaczł się.
Co? Ej, proszę, proszę mi oddać.
Ej, pyszny.
No dlatego dostajesz tylko łyczka. Nie, ej, to jest drugi łyk. Nie wolno tak robić.
Tak.
No.
Ja też się powoli robię głodna.
Rozmawiałem z Pipi, że możemy ewentualnie zamówić sushi dla mnie i dla Pipi.
A dla mnie? No weź.
Może resztki dostaniesz.
Pipi się podzieli ze mną.
Jak się Pipi z tobą podzieli, to może.
Pipi, podzielisz się z małą, czy nie?
Nope.
Chyba nie.
Chyba nie. No i karny punkcik. Pupcia jest poza tym. Karny punkcik będzie.
Podoba jej się, bo żółte, ale super. A masz, a masz, zagryzę cię.
<laughs>
Do klamki mogę to w sumie przypiąć.
Klamka się zepsuła, trzeba ją naprawić.
No. Proszę Państwa, mamy godzinę 13, a więc lecimy dalej. Wszystko sprzątnięte, więc się cieszę i teraz dalej jest rysowanie i to mam bardzo dużo czasu, więc super.
Nawadniamy się, pamiętamy. Skoro może Kitek się ze mną podzieli sushi, to ja mam rysowanie. Ja mam tak, wzięłam sobie szkicownik i zarówno mam ołówek i gumkę.
Mam nawet fajnego tego do narysowania, co możesz dzisiaj narysować.
Co?
Kibelek. Wiesz, nie ruszy ci się, idealnie będziesz mogła go odwzorować.
Potem sobie spróbujemy tych, ale pierwsze co, to chciałam jednak zacząć od ołówka. Znalazłam sobie na Pinterestie takie dwie propozycje i może właśnie je spróbuję tutaj narysować.
<laughs> Bo tutaj leży sobie. Co prawda, szczerze, ja uważam, że to zaliczamy. A wiesz dlaczego?
Tu jest kubek.
Bo właśnie tu jest tak.
To jest jej łazienka.
No właśnie mówię.
To jest jej łazienka.
A tu jest twoja łazienka, więc...
No dokładnie.
Ale widzę, że tu są smaczki, to przyjdzie zaraz.
A już mogę.
No, a jak będzie sushi?
No, wiadomo. Ej, ona co chwilę tu przychodzi i patrzy, czy ten czur jest otwarty i tak go naciska.
Jaki koteł, siemanko?
Ja tu sobie rysuję, a tu słyszę. Czy to to?
Jedzonko!
No weź, proszę.
Dla mnie. No dobra, no kupiłem coś.
Chodź, chodź, usiądziemy sobie tu. Widziałam tutaj gdzieś pipi. A dzień dobry. Pani też na łosośka? Ja mam dla ciebie, co ja mam dla ciebie?
Nie będzie...
Chicken!
Chicken banana, chicken banana.
Banana, zapraszam panienkę.
Bez banana, bez banana.
Chicken banana.
Banana, chicken, proszę bardzo.
Banana, co takiego masz? Ojeju, a sos sojowy? Panienka.
<laughs>
Już panience tu otwieram. Ja chcę to, bo to jest chyba z krewetą. Ale wielki.
Ale pachnie pipi, śmierdzi to pipi jedzonko zawsze.
Ojeju, jaki on wielki! Uwielbiam sushi. Tak to ja mogę siedzieć w łazience.
Pipi też przyszła, mówi tak, może jeszcze tu skapnie.
Mhm.
Mhm.
A dzień dobry, kim to się widzimy?
Jest godzina 15, co za tym idzie? Mamy jeszcze trochę czasu na rysowanie, natomiast jestem już najedzona.
Co za kociak w tunelu?
Dzień dobry, aha ja. Kilka rysunków już zrobiłam, ten mi się bardzo podoba. A ponieważ już jadłam i zdobyliśmy jakieś jedzonko, prawda Pipi? To zdobycie jedzenia możemy na razie wykreślić. W razie czego może jeszcze jakąś kolacyjkę tutaj ubłagamy od Kitka.
Yeah.
I tą dodatkową godzinkę możemy poświęcić na jeszcze rysowanie.
Właśnie się za to zabieram. Dziurba, kocie. Mój kochany, taki słodki. Podoba ci się? A masz.
Jak leci czas?
17:02, a więc wyszło mi coś takiego. Chyba wolę jednak <laughs> na Pinterestie znalazłam.
To jest ten? Kto tam siedzi?
Dzień dobry.
Co tu się dzieje?
Włączymy światełka. Wolę tę z farbą plakatową, ale ten papier też był nie do tego, więc stwierdziłam, że więcej nie robię, ale jeszcze przecież trzeba zakreślić. Rysowanie jest. Teraz mamy od 17 do 18 pisanie z muffinkami i odpowiadanie na komentarze. Jaki to jest słodziak, czekaj no.
Co tam się dzieje? Opa. O.
A, chciałam ci zdjęcie zrobić. Na nic. W takim razie wchodzę do wanny chyba i tam podpisuję pytanie.
<laughs> O, kto idzie? Cześć. Ale że miseczka pusta? O nie.
No bez przesady.
Złe zachowanie, bardzo złe zachowanie.
Dobra, najpierw na Instagramie podpowiem.
Czy masz coś do powiedzenia, jak się tu bawisz? Hmm? Mamo, przecież nie widzisz, że jest miska pusta? <laughs>
Ballerina cappuccina.
Cappuccino!
Smaczek? Tak myślałam.
Ogon pyk do góry.
To ma Azję. Chcesz tego?
Jak tak to samo to wejdzie. No trochę. Zobaczcie, jak ten ogon stoi. No. Niam, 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 niam. <laughs>
Zuzia napisała, czy pozdrowię, więc pozdrawiam Zuzię.
Pozdrawiamy Zuzię. I pozdrawiasz Zuzię?
Pozdrawiamy!
Panienka czeka jeszcze na jedzonko. Jak to wygląda?
Ja i Pipi witamy się z wami po przerwie, tak? Też się witamy. Jest godzina 18. Odhaczamy sobie kolejnej i powiem wam, że jestem taka znudzona po prostu tym miejscem. Już mi się nie chce tu siedzieć. Jest niewygodnie. No ale okej, kolejna rzecz to projektowanie rzeczy do sklepu Pipi, tak? Projektowanie. Mam na szczęście tablet w miarę pod ręką. Wow! Piszcie koniecznie w komentarzu, co takiego chcielibyście zobaczyć na naszym sklepie, sklep Muffinki. A ja co bym mogła zrobić? Coś letniego może? O ile byśmy zdążyli? Albo już coś <gasps> halloweenowego. Bo tutaj na przykład, widzowie, miałam jeden z rysunków, który był mi potrzebny w nowej książce.
Halo, halo. Wiesz, która już jest godzinka?
Uhuhu. Widzowie, jest 19.
Co za tym idzie?
Kitek.
Co jest?
<laughs> Zrobiłbyś mi kolację?
Nie mogę.
Czemu?
Musisz zrobić sobie kolację tutaj.
No jak mam zrobić sobie to z wody?
<laughs>
No proszę, już mi tak wiele zostało. A ja sobie w ten czas już niedługo zrobię pielęgnation.
Nie wiem, pomyślę.
A przeniesiesz mi piżamę?
Pomyślę. Dobra, słuchaj, jedno pytanko do ciebie. Lewa czy prawa ręka? Ale to jest ważne, ponieważ to jest twoja kolacja.
Okej. Ta.
Na pewno?
Tak.
Ja bym nie brał tej.
Bierz.
100%.
Tak.
No dobra, wygrałeś Nutellę.
No żartuj!
Proszę bardzo.
A może jakiś chleb do tego?
I łyżeczka.
Łyżeczka.
Nie ma chleba, jest tylko Nutella. A tu miałaś z Milki jeszcze.
Piżama?
Ja, co?
No dobra, widzowie, jakoś sobie trzeba radzić, widzowie.
Słuchaj, ja jestem w stanie zjeść spokojnie cały ten kubeczek.
Na kolację?
Na śniadanie i drugi na kolację.
No to cóż, wasze zdrówko, widzowie. Mhm.
Dobra. Teraz powinien przyjechać mi karton Nutelli.
Wreszcie pora na tą najmilszą część tego dnia, czyli pielęgnation. Makijaż. I pomyślałam, że zrobię sobie taką maseczkę z Kuromi, którą kupiłam w Primarku. Tu ma być jakiś nadruk. Ja mam nadzieję, że faktycznie tam będzie. Na 20 minutek. Jest! Udało się! Zapowiada się ładnie. Te takie imitujące jakąś twarz są najgorsze. Prawnie? Jak ciekawie pachnie. Jak gotowo? Czy jakoś tak? No nic. Teraz wyjmuję wszystkie poduchy i koc, bo wypadałoby też wziąć kąpiel, no nie? Samo to się nie zrobi.
Okej.
Wow!
O nie, woda Pipi się wylała.
Sytuacja opanowana. Jeszcze zanim kąpiel, to szybko peeling rączek sobie zrobimy.
O tak.
2,000 years later.
Ciemno na dworze, a tutaj muffinka coś robi sobie.
Hejka! Rozkładamy sobie filmik do obejrzenia. Czy włożyłam znowu twojego smaczka? Nie.
Możliwe. A skoro mamy noc, to przyniosę ci coś ciekawego. Coś, co sobie kupiłaś kiedyś.
Ja?
Przecież to był prezent od mojej mamy i siostry, no.
A to przepraszam, bo ty drugie kupiłaś, tak? Ja się pogubiłem już.
Tak.
Cześć.
Dobra. Ej, ładnie będzie, jak zaraz zgasimy światło.
Gdzie ty idziesz? Ej! Gdzie idziesz?
Fifi, nie chcesz smaczka?
Słoneczko. Oho. No, o.
O, Kitek, dolałbyś mi wody? Ej, ładnie, zgaś światła, zgaś światła.
A tu, mówię, jakie światło, przecież mówię, zgaszone jest już.
No. Okej, ładnie, bardzo fajnie.
I fajnie to wygląda. Powiem ci, że wszystko się odbija od tego i wygląda to sztosik totalny.
No.
Ktoś tu przyszedł.
Super, do tego jeszcze jakiś filmik na YouTubeku odpalimy sobie. Ej, no sztos!
No.
Dobra, to zakończenie dnia jest najprzyjemniejsze. Proszę bardzo, kochanie, jeszcze resztka smaczka ci została. No to co, widzowie, widzimy się na tym odcinku. Buziaki, pa!
Karuzela tam powinna być.
Muszę to sprawdzić.
Co ty robisz?
Wiecie, coś widać? Karuzela.
Obcy!
Krzyżyk.
Obcy!